Witam Państwa serdecznie w kolejnej sekundzie dla kwiatów. Nazywam się Małgorzata Mrozowska-Lange i prowadzę kwiaciarnię leśną w Szczecinie. Pokażę Państwu dzisiaj kompozycję linearno-graficzną. Jest to kompozycja troszeczkę zapomniana, dosyć rzadko używana przez florystów. Można powiedzieć, że jest bardzo prosta i wymagająca dużej obserwacji od florysty. Mamy jesień w pełni, więc jako naczynie użyłam brzozę, którą pocięłam w cienkie paseczki i okleiłam pudełko. Kompozycja linearno-graficzna jest kompozycją asymetryczną, ma trzy części. Układając kwiaty będę tłumaczyła, na czym to polega. Bazą będzie skrzyp, equisetum, eukaliptus baby blue, eustoma, po polsku nazywany chlebek tilapsi, pędy od mulenbeki i jako akcesorium będę miała taki księżyc. Księżyc jest bazą całej mojej kompozycji. Środkowa część kompozycji jest najwyższą częścią kompozycji. Jeśli by Państwo próbowali się pobawić w zrobienie takiej kompozycji, najwyższą część, czyli tą środkową, budujemy pięciokrotnie wysokość naczynia. Druga część kompozycji jest najszersza, a zarazem zajmuje połowę kompozycji. Wypełnię ją skrzypami, które wysokością będą połowę niższe. I trzecia część, najszczuplejsza, proporcjonalnie niższa od głównej części i najchudsza. Teraz dodam eukaliptus, który wzmocni nam każdą z tych części. Jeszcze z zielonych dodatków jest tilapsi i ona powinna być w miarę wysokie, tak jak skrzypy. I to jest ta główna część, najwyższa, w miarę, można powiedzieć, średnia grubością. To jest część druga, połową jest kompozycji, jest najgrubsza, najszersza i najniższa. I część trzecia, najszczuplejsza, przylegająca do części głównej. Następnym dodatkiem zielonym jest mulenbekia. Wybieram najdłuższe pędy.
To, co bardzo ważne jest jeszcze tutaj, obserwacja kwiatów. Przyglądamy się roślinom, które są ciekawsze w swojej naturze, na przykład ta muehlenbeckia, która jest lekko wijąca się, przełamuje prostotę skrzypów. I teraz przechodzę do roślin. Pierwsze będzie ornitogalum. Wyszukuję sobie takich, które mają ciekawe, odgięte pędy od prostej linii. To, co zakończy moją kompozycję, to jest piasek, który wysypię na gąbce na wierzchu. Trzeba zaznaczyć, że kompozycja ta jest kompozycją udającą trochę naturę, próbującą się do niej zbliżyć. Kompozycja linearno-graficzna wydaje się dosyć trudną kompozycją, ale to tylko pozór. Jeśli Państwo dokładnie obserwowali, jak pokazywałam poszczególne elementy, będziecie potrafili ją odwzorować może z innymi roślinami. Żegnam Państwa dzisiaj jesiennie i zapraszam na następną sekundę dla kwiatów.